Istotnie Wojskowe Zakłady Uzbrojenia, które mam zaszczyt reprezentować, podpisały wczoraj umowę wykonawczą do umowy offsetowej drugiej fazy Wisła z wielkim gigantem zbrojeniowym firmą Raytheon Technologies. To jest konsorcjum składające się z sześciu spółek grupy P G Z, w którym mamy zaszczyt brać udział i naszą specjalizacją będzie produkcja wiązek kablowych. Jeśli chodzi o pierwszą fazę Wisły, my podpisaliśmy umowę offsetową z firmą Lockheed Martin i ta umowa offsetowa pierwszej fazy Wisły praktycznie dobiega końca. W ramach tej umowy z-, produkujemy do właśnie rakiet Patriot wiązki kablowe, a także podgrzewacze, także jako element y, rakiet Patriot. I to nam pozwoliło na wejście do łańcucha dostaw, światowego łańcucha dostaw, dzięki czemu znaleźliśmy się w drugiej fazie y, programu Wisła i te wiązki kablowe mogą być naszym takim core biznesem na przyszłość. Wiązki kablowe mają zastosowanie nie tylko w rakietach, także w samolotach. Rozmawiamy z wielką firmą Fokker i niewykluczone, że będziemy produkowali wiązki kablowe także, także do samolotów F trzydzieści pięć. Bierzemy także udział w bardzo dużym konsorcjum dotyczącym kabin dowodzenia, zarządzanie dowodzeniem. W ramach tego konsorcjum będziemy produkowali dwa typy kontenerów, E O P S y i C O P S y. Stoimy na tle iLaunchera, to jest wyrzutnia, element małej Narwi, dobrze wszystkim znanej, i w tym projekcie Wojskowe Zakłady Uzbrojenia były integratorem właśnie tej wyrzutni, którą tutaj mamy okazję oglądać. To jest wielkie osiągnięcie naszej spółki i to wydźwignęło, można powiedzieć, polskie siły zbrojne dużo, dużo ponad sprzęt, który był wykorzystywany postradziecki, który był wykorzystywany do tej pory. Oczywiście wojna na Ukrainie jest no, tragicznym wydarzeniem, tak, które dotyka wszystkich, nie tylko nas, Polaków, ale także wiele państw ościennych, wiele narodów. Natomiast jeśli chodzi o spółki zbrojeniowe, spółki z grupy, Polskiej Grupy Zbrojeniowej, także uczestniczymy w doposażaniu armii ukraińskiej w tych ciężkich czasach. Kiedy ja przyszedłem do tej spółki, no nie było mowy, nikomu się nie śniło, że może być wojna na Ukrainie, ale doszedłem szybko do wniosku, że ten sprzęt wcześniej czy później będzie wycofywany. I tak się rzeczywiście dzieje. I stąd idea, żeby próbować szukać możliwości przejścia na nowoczesne technologie i na realizację, na produkcję ele- elementów, na razie elementów uzbrojenia przy użyciu nowoczesnych technologii. I tutaj przy okazji urodził się pewien pomysł, pojawiła się idea utworzenia Na bazie Wojskowych Zakładów Uzbrojenia publicznej uczelni zawodowej w Grudziądzu. Ta idea wydaje mi się, że, że, ze wszech miar pożyteczna, zarówno dla firm zbrojeniowych, dla W Z U, dla społeczności Grudziądza, ale tak, także dla całej Polski, dla firm przemysłu zbrojeniowego, ale także firm cywilnych. Ponieważ zamierzamy utworzyć na początku jeden kierunek studiów, byłaby to mechatronika, także najbardziej, można powiedzieć, uniwersalny kierunek informatyczny z pewną liczbą kilkudziesięciu studentów na początku, ale oczywiście z planami rozbudowy. Co istotne, to nie jest jedynie kwestia uczelni, bo tą uczelnią także zainteresowaliśmy innego partnera wielkiego przemysłu zbrojeniowego ze Stanów Zjednoczonych, firmę Northrop Grumman, która ma siedzibę w Huntsville w Alabamie. Proszę sobie wyobrazić, że mamy już podpisane wstępne porozumienie z Alabama University w Huntsville na trzech płaszczyznach. Wymiany kadry naukowej, wymiany studentów, ale także wspólnych prac badawczo-rozwojowych, co dla rozwoju wojskowych zakładów uzbrojenia ma znaczenie kapitalne. I mam nadzieję, że ta współpraca także na polu badawczo-rozwojowym, przez to biznesowym, będzie skutecznie realizowana. Żołnierze Wojska Polskiego są usatysfakcjonowani z prac wykonywanych w Wojskowych Zakładach Uzbrojenia, bo my nie tylko realizujemy remonty, ale także modyfikacje sprzętu. Na przykład dokonaliśmy świetnej modyfikacji Dan, to są armatohaubice Dana, które produkowane były przez Excalibur, firmę czeską, która, jak wiemy, także te, te armatohaubice są wykorzystywane w czasie wojny na Ukrainie. I tutaj odpowiedź czy y, informacje, jakie otrzymujemy z wojska, są niezwykle pozytywne. No i muszę powiedzieć, że my jako W Z U do tej pory realizujemy ponad osiemdziesiąt procent produkcji dla naszych sił zbrojnych R P, z czego jesteśmy bardzo dumni i traktujemy to jako wielkie zobowiązanie, ale jednocześnie duży zaszczyt.